Proszę Państwa, no co za szczęście nas spotkało, naprawdę możemy uważać się za szczęściarzy. Zresztą jest taki rozkaz, żeby się zachwycać, no to się jesteśmy wszyscy zachwyceni, bo pani Olga Tokarczuk dostała Nagrodę Nobla i niektórzy w tych zachwytach posuwają się do tego, że nazywają ją boginią. To jest ładnie, że się zachwycają, ładnie, że chwalą, ale nawet jak się chwali, to trzeba uważać, żeby nie przechwalić, bo to nie wiadomo, bogini jednodniowa to jak jętka jednodniówka. Nie wiadomo, czy to pochwała, czy to szyderstwo, ale na pewno nie szyderstwo, bo pani redaktor no dobrze chciała, przecież intencje się też liczą, nie tylko skutki. Tylko pan Jacek Piekara tutaj nie zachwyca się, bo powiada, że tak naprawdę to królem literatury był pani Tokarczuk, jeszcze się tam nie uważa za boginię, na razie za królową literatury, a pan Piekara powiada, nie, to królem literatury jest pan Andrzej Sapkowski, a nie żadna tam pani Tokarczuk. No, my nie będziemy się w te potępieńcze swary wdawali, bo to niezawisłe sądy <laughs> mogą się tu wdać w sprawę i dopiero będzie wesoło. Proszę Państwa, ale okazało się, że pani Olga Tokarczuk ma wiekopomne zasługi nie tylko w dziedzinie literatury, no jeszcze nie wiemy, jaką Polska ma córę. Otóż, proszę Państwa, pani Tokarczuk podzieliła się z tam publicznością sztokholmską odkryciem przyczyn małej epoki lodowcowej. Otóż rzecz wygląda tak, tu Państwu zrelacjonuję to, bo nie jest światło, by pod korcem stało, więc rzecz wygląda tak, że najpierw bardzo bujnie rozwinęła się roślinność. No i jak roślinność się rozwinęła, to wiadomo, że absorbowała bardzo dużo dwutlenku węgla z atmosfery, a dwutlenek węgla jest gazem cieplarnianym. No i jak tyle tego dwutlenku węgla roślinność wchłonęła, to oczywiście zrobiło się zimno. Mała epoka lodowcowa. W związku z tym z rolnictwa trzeba było się przestawić na handel i przemysł. No ale przemysł, wiadomo, produkuje gazy cieplarniane. No i znowu tego dwutlenku węgla się nabrało w atmosferze tyle, aż się zrobiło globalne ocieplenie. Ale jak się zrobiło globalne ocieplenie, to znaczy dużo dwutlenku węgla jest w atmosferze, to tylko patrzeć, jak roślinność się rozwinie i znowu będzie mała epoka lodowcowa. Znowu będziemy się musieli z rolnictwa przestawić na handel i przemysł. Proszę Państwa, no widać, że i tak źle, i tak niedobrze z tym klimatem, to w kółko Macieju. Raz ciepło, raz zimno, no mniejsza z tym. W każdym razie <clears throat> zachwycamy się, jesteśmy zachwyceni niezmiennie. Nawet parlament nasz tubylczy zamierza uczcić noblistkę nagrodzoną. Już tam poseł Pupka i poseł Łajza się szykują, żeby tu przez aklamację jakąś, jakąś cześć oddać taką hołdowniczą. I proszę Państwa, tymczasem, kiedy my tu się zachwycamy, narasta kryzys w wymiarze sprawiedliwości. Pani Gersdorf ofuknęła sędziów z Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, żeby się wstrzymali od wszelkiego orzekania. No, ciekawe, co tu będzie, jak się ci sędziowie jej nie posłuchają. To może być dojść do bardzo przykrej sytuacji, że jedni sędziowie wyaresztują drugich, bo Sąd Najwyższy uznał, że Izba Dyscyplinarna w ogóle nie może być traktowana jako sąd, <clears throat> a jak oni, tacy samozwańcy, będą tutaj sądzić i wyroki wydawać, no to te wyroki będą w świetle orzeczenia Sądu Najwyższego nielegalne, a za nielegalne wyroki to chyba do kozy się idzie. No więc tylko patrzeć, jak tu się sędziowie wyaresztują nawzajem, co to wtedy się będzie działo. No mam nadzieję, że nasza złota pani ma jakiś plan B na tę sytuację. Także jest <clears throat> szansa, że wszystko zakończy się wesołym oberkiem, od którego aż nam gersdorfiny zakipią w głowach. Jakby tego było mało, to rozpoczęło, znaczy polowanie na pana Mariana Banasia, prezesa Najwyższej Izby Kontroli, weszło w kolejną fazę. Tym razem pan Banaś ze zwierzyny przekształca się w myśliwego i złożył aż szesnaście doniesień do niezależnej prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa i jedno, jednym takim domniemanym sprawcą tego przestępstwa ma być pan Patryk Jaki, który był wiceministrem sprawiedliwości. No to widać wyraźnie, że trup będzie ścielił się gęsto. Na razie pan Patryk Jaki schronił się za murami polityczności, bo jak zarzut jest polityczny, to wiadomo, można w ogóle na niego nie odpowiadać, tylko zbyć go wzgardliwym milczeniem, no ale mogą się pojawić kolejne zarzuty. Widać wyraźnie, że na polowaniu, jak to na polowaniu, psy gonią wilka, a wilk się tu nagle odwraca, kłapnie paszczą, to psy uciekają w popłochu, bo wilk ma trochę spokoju, no ale potem znowu wilka gonią, także wydaje mi się, że święta nie będą takie spokojne, jakby to wszyscy sobie życzyli, niezależnie od tego, czy będą się łamali opłatkiem, czy zapalali chanukowe świece, bo przecież bez tego się nie obejdzie. Chanuka przypada tego roku dwudziestego trzeciego grudnia chyba, więc prawie dokładnie w dzień Wigilii. No, myślę, że tam poseł Pupka i poseł Łajza To tam będą uczestniczyli w tych ceremoniach, no bo nie wiem, czy pani Jachira wielce czcigodna też będzie, bo ona w ogóle nie uznaje żadnych świąt. No, Bożego Narodzenia to na pewno nie uznaje, ale czy ośmieli się nie uznawać Hanuki? No, no, <laughs> tak jeszcze się u nas nikt nie rozdokazywał. Także lepiej niech uzna i niech tam zapali świeczkę, bo jak nie, to mogą jej przypomnieć, skąd jej wyrastają nogi. Proszę Państwa, a tymczasem, a tymczasem swoją kandydaturę w wyborach prezydenckich y, ogłosił pan Szymon Hołownia. No, w wielu środowiskach przyjęto tę deklarację z niedowierzaniem <laughs> i konsternacją, ale no, ja bym tak całkiem pana Szymona Hołowni nie lekceważył z jednego powodu. No on oczywiście, pierwszy powód to jest taki, że on ma same zalety, składa się z samych zalet. Jakby tak, nie ma takiego aparatu fotograficznego, który, na którym by została utrwalona przynajmniej jedna wada pana Szymona Hołowni, ale nie z tego powodu y, trzeba go traktować serio, tylko z powodu kierownika jego kampanii. Tym kierownikiem jego kampanii jest pan Michał Kobosko. Otóż pan Michał Kobosko jest członkiem Rady Atlantyckiej, takiego gremium, które ma siedzibę w Waszyngtonie. No i tam w tym, w tej Radzie Atlantyckiej zasiadają liderzy międzynarodowi. Co to są ci liderzy międzynarodowi, to nawet nie śmiem się domyślać. No i forsy ta Rada Atlantycka ma jak lodu, bo tam milionerzy wpłacają, taka żydowska milionerka zasila Radę Atlantycką, miliarder taki, brat premiera Libanu, no nabab niesamowity, też ją zasila. No i taki ukraiński jakiś oligarcha, który w swoim czasie tam <laughs> dokazywał i musiał nawet uciekać z Ukrainy, ale teraz wrócił, znaczy teraz niedawno wrócił, nikt nie ośmielił mu się zarzutu żadnego postawić, z tego wynika, że wszyscy wiedzą, iż mocna ręka rozpięła nad nim parasol ochrony. No i on też tam do tej Rady Atlantyckiej wpłaca, a niezależnie od tego Rada Atlantycka dostaje pieniądze od rządu brytyjskiego i z Facebooka. Więc widzimy, że to za panem Hołownią stoją potężne moce, co jest o tyle osobliwe i <clears throat> skłaniające do refleksji, że przecież kandydatem stronnictwa amerykańsko-żydowskiego jest pan prezydent Andrzej Duda i co tu jeszcze Hołownia robi? A no być może, że tu robi za takiego zajączka, który ma pana prezydenta Dudę trochę nastraszyć, żeby jeszcze przed wyborami podpisał jakieś cyrografy.
No i albo jak nie, to pan Szymon Hołownia wygra wybory prezydenckie i dopiero będzie wesoło. To jest bardzo dobry kandydat na jako prezydent na czas okupacji, bo to judeo-chrześcijaństwo nam będzie stręczył i takie różne wynalazki. Także ja bym go nie lekceważył. Proszę Państwa, wszystko widzimy, że jeszcze Lewica się nie zdecydowała, żeby wystawić swojego kandydata na prezydenta. W Konfederacji też prawybory trwają, a pan Hołownia już jest. Jeszcze jedno warto przypomnieć, warto zwrócić uwagę na jedno, że wśród ekspertów tej Rady Atlantyckiej, do której należał do niedawna pan Kobosko, bo on chyba na kilka dni temu się z niej wycofał, jako że został tutaj promotorem pana Hołowni i stręczy go nam na prezydenta, to jednym z ekspertów w tej Rady Atlantyckiej jest pan Daniel Fried. Przypomnę, że pan Daniel Fried już pod koniec lat osiemdziesiątych jako wysoki, znaczy wysoki, no urzędnik powiedzmy Departamentu Stanu, nadzorował tutaj, zaprojektował właściwie do spółki z panem Władimirem Kruczkowem, który wtedy był szefem pierwszego zarządu Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego Z S R R, czyli K G B, zaprojektowali do spółki sławną transformację ustrojową w Polsce. No a potem pan generał Kiszczak tu musiał to wykonać, ten projekt, no i przy pomocy osób zaufanych go wykonał. Ten pan Daniel Fried, z pierwszorzędnymi żydowskimi korzeniami zresztą, był później nawet ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Warszawie i tu pilnował, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku. No a teraz jest znowu w Departamencie Stanu, tylko oczywiście na znacznie wyższym stanowisku, ma znacznie wyższą rangę, więc widzimy, że tutaj potężne moce stoją za panem Szymonem Hołownią, który tylko tak na zewnątrz wygląda jak ptaszek Boży, ale to ho, ho, ciężaru gatunkowego jeszcze nabierze, zwłaszcza że widać już teraz, że dysponuje dużymi środkami finansowymi. Podobno sobie zarobił te środki finansowe, no to daj Boże każdemu oczywiście, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby właśnie pochodziły one od nieznanego wielbiciela. No i w takiej sytuacji pan prezydent Duda może już na przełomie tego roku i następnego poczuć na karku gorący oddech pana Szymona Hołowni, a niezależnie od tego jeszcze przez chyba kilka najbliższych tygodni nie tylko będziemy się emocjonowali wyborami prezydenckimi, ale będziemy się zachwycali panią Olgą Tokarczuk, królową literatury nie tylko polskiej, ale i światowej.